Wrzucamy masełko na rozgrzaną patelnię. I za to właśnie kocham Polskę. Więc myślę, że czas rozstać się z ozdobami świątecznymi. Dzień dobry, dzień dobry. Śnieg się lepi. Idę po patyka. I lecimy po swoje. Wiosna już za rogiem, za rogiem już wiosna. Aha, wpadłem do śniegu! Żeby uciekać do lasu. Ale skrzypią. Działa! <laughs> Witam Was serdecznie z leśnej osady zaśnieżonej. Już myślałem, że to koniec zimy. Wczoraj błoto, dzisiaj śnieg. I za to właśnie kocham Polskę. Za tą różnorodność, że wczoraj taplałem się w błotku, a dziś mogę ulepić bałwana razem z synem i, <laughs> i mogę się trochę poruszać z rana i z łopatą pomachać. Tak, właśnie podśnieżałem tutaj drogę, bo jeszcze pług nie przyjechał, nie wiadomo, której przyjedzie, bo dzisiaj jest niedziela, więc te niedziele zawsze dla drogowców są ciężkie. Podjazd też tutaj dla gości, którzy będą dzisiaj wyjeżdżać i jeszcze przyjeżdżają po południu kolejni, wymiana, więc jest co robić, zwłaszcza że jeszcze robię śniadanie dla gości. <laughs> Także dużo, dużo rzeczy, dużo rzeczy się dzieje, szybkie zmiany, szybkie zmiany. I generalnie mam co robić dzisiaj, może zrobimy aniołka na śniegu, kto wie, jak się troszkę odrobię. A teraz wracam do pracy, bo muszę skończyć i lecę robić jajecznicę. Dobrze, już mam skończone. Na górze odśnieżyłem ten plac. Tutaj odśnieżyłem drogę aż do samego dołu, żeby sobie spokojnie goście zjechali. Podśnieżałem też wokół samochodu tutaj, żeby goście jak będą się pakować po prostu, to nie czuli, żeby nie czuli dyskomfortu związanego ze śniegiem i tego śniegu nie nanieśli sobie do samochodu. Hej, Białuś! Śnieg znowu! A co ty myślałeś, że już wiosna? Koniec zimy? Pakujesz się z gośćmi? No, także odśnieżony samochód, znaczy samochód. No, no nie mam czasu na to, żeby gościom tutaj odśnieżać, ale myślę, że sobie z tym poradzą. Ważne, <laughs> ważne, że mają tutaj te ścieżki zrobione, u góry jest to samo. Także mogę teraz iść spokojnie robić śniadanie bez obaw, że goście będą mieli po prostu zły poranek ze względu na śnieg. Chociaż pięknie, takie widoki, powiem wam, taka zima, to jest coś wspaniałego, ale chciałbym, żeby już się skończyła, bo chyba wystarczy. Wystarczy, ta zima dała mi w kości. Byle do wiosny. Wrzucamy masełko na rozgrzaną patelnię. Wrzucamy wcześniej skrojony boczek. O, proszę bardzo. Podsmażamy go. Dodajemy dziesięć jaj. Co do grama.
Chlebek i masełko na stół. O, proszę bardzo. A jeszcze nóż. Trzeba jakoś pokroić chleb. Proszę bardzo. Pięknie. I akcent walentynkowy jeszcze. <laughs> Goździki i róże. No dobrze, śniadanko dla gości ogarnięte, więc idę w teren. Tylko ten teren taki zimowy dzisiaj. O, zima. Hmm. Wczoraj było to, dzisiaj zima. Ale generalnie zauważyłem, że pogoda nam się troszkę poprawia. Zjechał śnieg z dachu. Pogoda nam się poprawia i co za tym idzie, ma być ponad dziesięć stopni w następnym tygodniu. Więc myślę, że czas rozstać się z ozdobami świątecznymi w leśnej osadzie. Tak, szkoda mi było usuwać lampek z domków, lampek świątecznych, ze względu na to, że no po prostu jest śnieg i wieczorem robi się taki mega fajny klimat, no ale już czuję w kościach, że idzie odwilż, idzie wiosna, więc trzeba się pożegnać. No już końcówka lutego, znaczy no nie no, no, no tak, już dziewiętnasty za pasem, więc generalnie to już końcówka lutego, więc dobrze by było to ogarnąć. Chociaż mi trochę przykro, bo lubię te ozdoby świąteczne. Słońce gdzieś tam się przebija za lasem, to dobrze. Może dzisiaj wyjdzie choć. No nie, jest. Przebija się niebo. Fajnie. Śnieg. Można lepić bałwana, bo śnieg się lepi. Lepi się. No i można jakieś śnieżki. Bitwa na śnieżki. Z lewej ręki trafię w tą skrzynkę. Ha! Trafiłem. Dziś jeszcze wymiana wody w bali, więc wyrzucam wodę tutaj. O, już chyba zeszła całkowicie. Nie, jeszcze trochę schodzi. To dobrze, niech schodzi, bo no, trzeba wyczyścić balię. Zanim rozpoczniemy demontaż lampek, to muszę tu jeszcze pozamiatać. Po pierwsze, żeby to nie rozmarzło na podejście, a po drugie, żeby się nie poślizgnąć. <laughs> Tego bym nie chciał, bo jest naprawdę ślisko. A tak to szybko odmiotę i będzie z głowy.
No dobrze, odmiecione. Ja jeszcze włączę lampki, wam coś pokażę. Niestety jedne lampki uległy uszkodzeniu. Dlaczego? Nie wiem, ale nie świeci połowa. Co tu się wydarzyło? Może któraś się zgniotła, albo po prostu się zużyły i tyle. No nie świeci połowa. Zauważyłem to niedawno. Tak jak widzicie tutaj hmm, świeci, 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 świeci i tu już nie świeci, nie świeci. No myślę, że jest połowa lampek, tu jest połączenie, a tamte świecą. Nie wiem, co się wydarzyło. Trzeba je po prostu usunąć. No, nie będę ich używał w następnym roku, więc są do usunięcia. Może gdzieś je wykorzystam, ale już na pewno nie na ozdoby osady. Dobra, idę włączyć prąd i je demontujemy. Od razu trzeba je zwijać ładnie, żeby się nie poplątały na następny rok. Dobrze by było zwijać na coś, na jakiegoś patyka. Idę po patyka. I będzie po prostu łatwiej je rozwinąć, chociaż te i tak są do utylizacji. Aczkolwiek no, można by było jeszcze gdzieś je wykorzystać w miejscu, w którym nie będą aż tak widoczne. I nawet jak będzie świeciła połowa, no to, to zawsze coś. No i tak dzielnie mi służą długi, drugi rok. Fajnie, fajnie świecą, mają taką barwę mm, ciepłą. Ja lubię barwy ciepłe. Do drewna idealnie barwa ciepła pasuje. Są wodoodporne, mają tam jakąś I P ileś tam, I P, I P, stopień wodoszczelności, stopień wodoszczelności. O, i lecimy. I lecimy po swoje. Pierwsze gotowe. Idę po drugiego patyka i lecimy z drugimi. I kręcimy, kręcimy, kręcimy. Troszkę chwycić. O. I teraz można kręcić. Tylko żeby tu się chwyciło. O, właśnie. O to chodzi, o to chodzi w tym wszystkim. Wiosna już za rogiem, za rogiem już wiosna. Przyjdzie marzec i, i będzie fajnie. W marcu jak w garcu. Dlaczego w garcu? No dajcie znać w komentarzu. Dlaczego jak w garcu. A kwiecień co przeplata? Trochę zimy, trochę lata. Drugi temat gotowy. No w trzecim, w trzecim domku mam gości, więc dopiero jak wyjadą, to to zrobię. Jutro.
A dzisiaj te dwa domki, ale już mam przynajmniej do przodu tutaj mokro, ale to są wodoodporne, to mogą być. Hej kot! Jak życie? Dobrze? No to dobrze. Oczywiście y, wszystkie lampki miałem na programatorze czasowym. Super sprawa, nie jest droga, a idealnie się sprawdza, pewnie wiecie. A jak nie wiecie, to już wiecie. No, dobra. Kot, co robimy? Jeszcze musimy przedłużać, pozwijać. Zostawimy go do następnego roku, żeby się nie zgubił. Aha, wpadłem do śniegu! O, mam pełno śniegu w bucie. O nie, jeszcze mi but, o kurczę, jeszcze miotła. O kurde. O, jest. No. <laughs> Wpadłem butem do śniegu. Aha, bo tu jeszcze jest dół. Dobra, dół na razie zostawimy. Hop, hop, hop. Ktoś tam jedzie. W ogóle fajny mam tutaj punkt widokowy, bo z daleka widzę, e, czy goście jadą, czy ktoś tutaj się do mnie zbliża, żeby uciekać do lasu. Fajny, fajny punkcik. Generalnie udało mi się to wszystko zrobić, ale tak sobie pomyślałem, patrząc na mój programator czasowy, ja tutaj miałem od godziny piętnastej, że uruchamiały się lampki, a teraz jest coraz dłuższy dzień. Dopiero o siedemnastej robi się ciemno, więc to też jest wspaniała oznaka wiosny, że ten dzień coraz dłuższy. I człowiek taki bardziej zadowolony i więcej może zrobić na zewnątrz, bo tak to tutaj ciemno. O, Białuś sobie przeszedł. Śledzisz mnie, Białuś, dzisiaj, co? Balia opróżniona z wody. No, prawie. Jeszcze troszeczkę minimalnie zostało, więc za chwilkę mycie, sauna, ogarnięcie. Po wczorajszych seansach, ale skrzypią te drzwi właśnie, muszę coś z nimi zrobić. Jakiegoś oleja tam dać. Idę po oleja. A mam tutaj nawet. Zobaczymy. Mam tutaj przy grillu. No on taki, wiecie, troszkę już jest po to, żeby właśnie grilla sobie smarować. A spróbujemy nasmarować od razu te drzwi. Widzicie, od razu jakaś robota zrobiona. Prowadzenie takiej agroturystyki wiąże się z tym, że cały czas coś jest do zrobienia. Codziennie coś wyskakuje i codziennie mamy jakąś nieplanowaną pracę. Tak jak na przykład te drzwi, o których już myślę od jakiegoś czasu, że fajnie jakby już nie skrzypiały. I tutaj można chyba wpuścić ten olej. A może na zamkniętych będzie lepiej? Chyba tak, nie? Ale skrzypią. Już myślałem, bo to przez te mrozy to wszystko. Żebym nas jeszcze trafił. Dobra, dół mamy zrobiony, teraz góra. Ciekawe, czy to coś dało, nie? Ten olej też jest zimny. Ja, tutaj góra skrzypi. Nie fajnie to skrzypie.
O! Ha! Działa! <laughs> Daj pan spokój. O, naprawiłem drzwi. A już z miesiąc skrzypiały tylko. Tylko miesiąc. Wiecie, są takie rzeczy, że fajnie jakby się tak nie działo, ale no tutaj w ogóle to wszystko pracuje, ta konstrukcja. To jest bardzo, e, bardzo trudne w takich warunkach mm, zewnętrznych, bo jak ktoś ma saunę wewnątrz domu, no to tam nie ma takich wahań temperaturowych, a przede wszystkim wahań wilgotnościowych. Ta rama, te drzwi, cały czas coś muszę regulować, czy domek, który, sauna troszkę opada teraz. Regulować tutaj w zasadzie to cały czas coś trzeba, ale udało mi się nasmarować drzwi. Tadam! Zrobione! Kolejna robota wykonana. I jeszcze przy okazji jedna rzecz. Tu jest taka regulacja, w końcu nie skrzypią. <laughs> Tak proste, a tak długo czekało. Taka regulacja, że tu jest taki, mm, mm, który trzyma drzwi, nie wiem jak to nazwać. No, wciska się podczas zamykania drzwi i można go regulować, wysuwać. I on się po prostu wysuwa z czasem sam. I muszę czasami tą śrubę tutaj dokręcać, bo ciężko się otwiera drzwi. O, o, teraz jest o wiele lżej. No i teraz jest git. Już tak na zakończenie chciałem Wam powiedzieć trochę o saunie. Będzie też e, film odnośnie sauny i, i tego, jak, w jaki sposób ja korzystam z sauny, ale jeśli ktoś z Was ma możliwość saunowania cały rok, to warto dwa lub trzy razy w tygodniu skoczyć na taką jedną, dwie sesyjki piętnastominutowe. Ja widzę ogromne efekty. Już drugi rok regularnie saunuję i po pierwsze jestem o wiele bardziej zdrowy. Ostatnio miałem delikatny kaszel, tak dwa dni, ale to myślę, że głównie przez suche powietrze, które mam w chacie. I tak, no, wokół mnie po prostu są te choroby, dzieciaki chorują, pracownicy chorują, rodzina choruje, a ja trzymam się mocno. Wiadomo, myślę, że też kwestia odżywiania, suplementacji, witamin, witaminy D, ale ja widzę nie tylko poprawę układu odpornościowego, ale widzę o wiele lepszą cerę. Widzę też, jak sauna pomaga mi się odstresować, łagodzi napięcie mięśniowe i generalnie mega się relaksuje. Choć w ogóle kilka, kilkanaście lat temu nie byłem jakimś takim saunowiczem, w sensie męczyło mnie to przebywanie w tej gorącej w tym gorącym powietrzu. Ale jakoś tak stopniowo zacząłem też myśleć o tym, co ta sauna może wnieść do mojego życia. I powiem Wam, że widzę ogromne zalety saunowania. Ale na ten temat nagram, myślę, że cały odrębny film, ponieważ jest tutaj sporo wiedzy, tematyki i przynajmniej tego, w jaki sposób ja korzystam z tej sauny. Fajna sprawa to też są zimne prysznice. Zimne prysznice może nie są jakąś wielką częścią mojego życia, ale czy morsowanie, choć się staram, ale jakoś bardziej przekonuje mnie saunowanie i później schładzanie tego ciała w wodzie, czy nawet na powietrzu. Jak jest duży mróz, to wystarczy moim zdaniem schłodzić ciało na powietrzu i jest spokojnie, nie trzeba się oblewać wodą. Więc generalnie no, polecam Wam bardzo, jak macie tylko i wyłącznie możliwość korzystania z sauny, róbcie to, a na pewno poprawi Wam się wiele, no wiele w Waszym organizmie, wiele też w Waszej głowie, bo to też wszystko jest połączone. Generalnie jak widzicie, środy coś mi nie za bardzo leżą, ale będę je podtrzymywał. No, teraz jest taki czas przejściowy, wiele dzieje się w moim życiu i nie zawsze jestem w takiej super formie, żeby nagrywać, więc czasami może się pojawić mm, właśnie przesunięta data publikacji filmu, tak jak ten film miał być w środę o godzinie siedemnastej, pojawi się w czwartek o godzinie siedemnastej. Proszę Was o wyrozumiałość w tej kwestii, bo jednak teraz na początku tego roku bardzo, bardzo dużo rzeczy dzieje się w moim życiu. Dużo mam pracy tutaj w osadzie, a też staram się odpoczywać po prostu, żeby nie przeholować. Tak właśnie też będzie w ten weekend. Planuję delikatny, delikatny odpoczynek od pewnych spraw, więc filmu nie będzie w tą sobotę. Bardzo wyjątkowo staram się trzymać tą dyscyplinę i, i, no i dodawać te filmy dla Was. Więc w środę widzimy się ponownie za tydzień, a ja tymczasem wskakuję do sauny i dziękuję Wam za obecność podczas dzisiejszego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!